Czy ktoś na przykład z Państwa wie o tym, że w czasach, kiedy był pan Balcerowicz premierem, wicepremierem do spraw gospodarczych, przy rządzie polskich banków, przy zarządzie polskich banków był obywatel Izraela Michael Brum i była taka sytuacja, że pan Balcerowicz przyszedł do władzy i dostał oczywiście od Sorosa i ekipy taki walkę z, walkę z inflacją.
Wicepremierem.
Polegało ono na tym, że robimy sto procent, zapłacimy za kredyt i za konta bankowe, czyli odsetki banku dostajemy sto procent, a dolar robimy na dziewięćdziesiąt pięć złotych, prawda? I teraz kto wiedział, że dolar będzie dziewięćdziesiąt pięć złotych kosztował przez rok czasu, a, a półtora roku dziewięćdziesiąt pięć złotych kosztował, to było bardzo prosto. Ściągnąć dolary z zachodu, wprowadzić na polskie konta na sto procent odsetek. Załóżmy, sprowadziłem z zachodu milion dolarów, sprzedałem je, wtedy dolary były po dziewięćdziesiąt pięć złotych, więc sprzedałem je po dziewięćdziesiąt pięć złotych, włożyłem na polskie złotówki na konto bankowe na rok czasu. Po roku czasu wyciągałem dwa razy więcej złotówek i odkupowałem dolary w sumie po niższej cenie niż sprzedałem. Znam ludzi, znam człowieka z Wrocławia, który tak w ten sposób jedenaście milionów dolarów ściągnął z Wiednia, wprowadził na polskie konta, po roku czasu wyprowadził dwadzieścia dwa miliony dolarów. Bardzo prosty rachunek. I proszę sobie teraz policzyć, że takich ludzi, którzy wiedzieli, że taki, taki numer będzie robiony, było w Polsce dużo i na olbrzymią skalę. W sumie po roku czasu, kiedy oni wyciągnęli te pieniądze z polskich banków, to mogli sobie potem kupić za darmo ten cały system bankowy za te pieniądze, które wyprowadzili. Drugi taki numer, to już opisałem, zrobili w dwa tysiące ósmym roku, gdzie też tego nikt nie opisuje. Dzisiaj mamy problem franka szwajcarskiego, ale problem franka szwajcarskiego tkwi w dwa tysiące ósmym roku, czyli w zmowie bankowym. Tak naprawdę te banki powinny pójść pod prokuratora i bez żadnego problemu. Można sprawdzić, że wtedy, kiedy tworzono z jednej strony opcje, czyli jeżdżono po Polsce i firmy, mieli firmy eksportowe wszystkie, więc tak zwani doradcy, których zatrudniono wtedy mnóstwo doradców, jeździli po Polsce do takiego zakładu, zakładów eksportowych i mówili, słuchajcie, do, euro spadnie do, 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 do trzech złotych, a teraz jest trzy cztery, trzy czterdzieści, więc kupujcie teraz sobie, zablokujcie na ten przyszły rok po trzy czterdzieści, żebyście mieli euro, bo na pewno, na pewno spadnie do trzech złotych. I biedny eksporter wierzył temu doradcy bankowego, bo myślał, że to jest dobra dusza, przyszła mu doradzić. I taką opcję podpisywali ludzie. osiemdziesiąt Procent polskich firm eksportowych podpisało te opcje. Kiedy podpisali te opcje, już wszystkie opcje, dolar skoczył na cztery, euro skoczyło na cztery czterdzieści i oni przez rok czasu musieli sprzedawać po trzy czterdzieści.
Tak.
Tutaj w Kątach e, wiceprezes e, firmy Araj podpisał taką opcję, sześćset ludzi zatrudniali, e, mieli eksport silosów, e, silosów zbożowych na cały świat. Podpisał niestety tę opcję. Kiedy, kiedy to wszystko się stało, euro poszło na cztery czterdzieści, człowiek psychicznie nie wytrzymał odpowiedzialności i błędu, który zrobił, nie ze swojej winy. Poszedł z żoną do kościoła i z dziećmi, wyszedł z kościoła, powiedział, żeby poszli do domu, idzie na spacer, po czym wrzucił się pod pociąg, popełnił samobójstwo. Człowiek nie, nie wytrzymał błędu, który zrobił, ale tu, żebyście też Państwo wiedzieli, jak mnie słuchacie, to ja o tym wiedziałem trzy miesiące wcześniej, o sytuacji takiej, że jak będzie dwa złote dolar, trzeba go kupować, będzie szedł do góry.
Niesamowite.
Kiedy dolar był dwa złote, poszedłem do banku i mówię, że chciałbym milion dolarów na tak zwanym forwardzie kupić. Co to oznaczało? Że dzisiaj zamawiam milion dolarów i za trzy cztery miesiące wykupuję ten milion dolarów po cenie ustalonej dzisiaj. Czyli chcę milion dolarów po dwa złote, za trzy miesiące ja je odkupię od banku. Po dwa złote.
Normalna rzecz w Ameryce była.
Normalna, że to jest wszędzie. I przylatuje, nagle dzwonią po mojego doradcę bankowego, tego, który prowadził mnie cztery pięć lat, i ten przylatuje z książkami, zeszytami, panie Józefie, pan tego nie robi, popatrz, pan będzie złote dziewięćdziesiąt pięć dolar, pan straci pieniądze, co pan wyrabia, tego nie wolno zrobić, ja jestem tutaj od pana, żeby pana tutaj przed takimi rzeczami ratować. No i oczywiście posłuchałem go. No i straciłem jakieś milion dolarów, nie no milion nie, straciłem jakieś osiemset tysięcy. Przez to, że go posłuchałem, bo oni doskonale wiedzieli, co będzie.
Tak, tak.
Doskonale wiedzieli. To była zmowa, powinien tu być powinien prokurator, a, a co mają zrobić ci biedni ludzie frankowicze? Przecież w tamtym czasie nikt nie dostał e, kredytów w złotówkach, bo to nie miał tak zwanej zdolności kredytowej. Ale we frankach to miał zdolność kredytową.